Siemka, tutaj znowu Truskawa oraz
Putis.
Wirtuali.
gramy tym razem Conquesta. To jest mapka podobna do Summoner's Riftu z Lola.
Putis.
Tak, wiem, że Putis. No to co, ja...
Tylko nie mamy 1000 gold please na starcie, nie lubię jeszcze tego.
O, a chciałbyś tak?
No przecież, przy okazji masz, fab sobie na tego wspaniałego pajączka.
Nie.
Taki piękny.
Nie! <laughs> The fuck.
No i nie musisz się wstydzić, najwyżej wiesz, dokręcimy to poza. Lecimy. A ty, mój biedny, nie jesteś jungle Merkury, tylko spróbuj. A kosa w żebro!
Czekaj. Ty, w takim razie... Nie rozumiem tego.
Nikt nie rozumie.
To my idziemy w końcu na... Długo... A, dobra, idziemy right.
Ja wam pomagam zbierać bufa.
I serduszko.
No. <gasps> Czemu serduszko miał kocią mordkę napisać? Widać, że nie z nami gość.
Wąs, wąs, wąs.
Idźcie tam na połówkę.
<gasps> Fuck!
O, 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 nice!
Kurwa, serio.
Nice! Tego mi tylko brakowało.
Uciekaj, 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 uciekaj.
O, kosa w żebro.
O kurwa.
No, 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 idźcie, moja armio jebana. Nie mówcie, że tym first balada. Okej, zjebała sobie.
Brawo. Kurwa, jakie?
No, no macie ją. No.
Ale KS, kurwa.
No, хорошо!
Kurwa jebany KS.
To jest już nasze moje.
Spierdoliła od...
Boże, więcej tego gówna tutaj jest.
Dobra, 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 synek, synek, bo możesz się wpierdolić, ej.
Ja się nie wpieprzam.
Czekaj, bo tu kurwa patrz, co się dzieje, ty, jakiś Ra, Hades, wam w ogóle wszyscy tam są.
Nie wiem, co się tam dzieje, ja
Trzeba im pomóc jakoś.
nie wiem, co się tam dzieje, jakoś mnie to nie interesuje. Dobra, lecimy dalej.
Let's the putis rage.
Ja już...
I will protect you, ding ding.
What?
Poczekaj, ja chcę cię uleczyć. Dobra. Idziemy na linię.
Ej, speedbuff, speedbuff. Dobra, czekaj ta tutaj, no chodź tu.
Chodź tutaj, chodź tu.
Teraz ile jest tutaj?
Ty, ja nie wiem, o co chodzi, bo...
To jest solo. To jest solo.
No nie wiem właśnie.
Łap ta bufa i do przodu.
Dobra, lecimy. Tutaj, tu, chodź do mnie.
Merkury solo, no to powodzenia ją.
I nie, nie ma chleba. Eju.
Siekaj minionki, na razie siekaj minionki, dopóki możesz, dobra?
Boże, kurwix, ty sobie bierzesz tego dekla, nie ja. Eddie Gaming, się naucz grać, a dopiero potem streamuj.
Fuck. Czekaj, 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 uwaga, uwaga.
Wow.
Kurważ no.
Fuck. Dobra, bierz, bierz go, bierz, bierz. Fuck, dobra.
No za późno, nie zauważyłem.
O, fuck! Nie mów, że mnie minionek mnie zabije.
Kosa w żebro? Serio. To ulecz się ją.
Nie! Uleczyłem się, ale tam kurde ta.
To wracać do bazy, ja nie mogę wam jeszcze garnąć, muszę piąty level dostać.
Uciekaj, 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 uciekaj stąd.
Oho, kontra Hades, no to gratuluję, będzie dobra gra. Biedny dekielek.
Jest! Uwaga!
Brawo. Ma speed buffa mi chce zajebać.
Dobrze, jest.
No dobrze.
Okej, dobra.
A.
Obi Gaming, nie da rady.
Dawaj, idziemy do bazy. Kurwa, czekaj, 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 czekaj. Do bazy, chodź, do bazy wrócimy. Może się tam zlać?
Dobra, nikt nie chce, to ja sobie wezmę.
O, co jest?
Merkury, dawaj. O.
Oczywiście tylko Klan Wons ma oczywiście pierwsze kile, no bo Plox. QQEU. Dobry team widzę.
Nice.
O, dobrze.
Nice dude. Nice, nice, nice.
Dobrze.
Nice.
Dobrze, jak tak dalej pójdzie, to J.
Nice.
A, good job, dobra.
Tak dalej pójdzie, to nam, wiesz, mi tam rozwalą. No Boże, znowu mobile wardy.
Serio?
Znowu mobile wardy, ogarnij. Wiesz, ich minionki pomagają mi bić i moją sidecampę. Co tu się dzieje, Hi-Res?
Hi-Res zawsze wszystko zepsuje, wiesz.
Mogę wam ganknąć. Mogę wam ganknąć.
Możesz, czekaj.
Kto tam jest? Kto tam jest?
Ta, dobra, nie, bo ucieka sobie pod wieżę, to nie. To klepiemy minionki.
Bo ona tutaj pewnie ma... Dobra, uwaga.
Chociażbyś mógł.
Kosa w żebro i lecimy. Gdzie się wybierasz?
Kurdeż, nie trafiłeś, Jamonciu.
Okej, wybrała się.
Czekaj, uleczę cię, stój, ej!
<laughs> Zawalimy tu niebieski.
Dobra, nie chcesz, to nie.
Boże, wait!
LOL. Dobra. <clears throat> Naparzamy wieżyczkę, dopóki może.
Oho, oho, Freya Jungle.
Naprawdę?
No Freya Jungle.
Dobra, wracam się, ja.
Ja jestem absolutnie poważny, że Freya Jungle.
<clears throat> Ała. Wracaj się.
No chodź tu, chodź tu, spryciaro.
Ty, w takim razie my jesteśmy, kurde, ona jest solo. Ta. Fuck, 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 fuck. Dobrze, zlały się.
No, odważny?
No nie, nie, zginęła, dobrze. Fuck.
Oh yeah!
Dobra, ale worth it, worth it. Oh fuck.
Wydaj się!
Kronos, brawo! Ten Kronos, ten debil.
Przydał się. Przydał się, no man!
Kurwa.
Nie, niech on grę instaluje. So mana. So, no mana, sorry, no to wracaj do bazy chociaż? Kurwic, no. Co to za ludzie grają?
O, dobra, zwiewaj, ja idę.
Dobra, 2-1. Nie ma hejta.
Dobra, ja ją tam przycisnę, ty się możesz wrócić do bazy, ja tutaj po obronie.
Dobra, i tak dwa levele nad ich junglerem.
Powiedz mi, co kupić.
A ta Freya biedna 0-2.
Ty możesz kupić teraz... Teraz możesz kupić właśnie teraz Rage'a.
Nie Deathbringera?
Ty, a...
Rage'a, no zaraz tutaj zaczynasz Rage'a, się trochę inaczej gra w Conquestie.
No właśnie, tutaj się troszeczkę...
A, okej. Ale nie stać mnie na Rage'a. Dobra.
A ile masz kasy w ogóle?
800.
O. No to w takim razie...
No, no.
Poczekaj, co to...
Najlepiej zrobić spierdalał.
Dobra, przylecę następnym razem po tego Rage'a.
Dobra.
No wiesz, przyciśnij ją trochę, to przylecę i dobiję.
Fuck, nie trafiłem. Kurwa mać. O fuck. A, bo oni mają już...
Nawet się nie ruszałem w trakcie tego, ale dobra.
Ty... A, dobra, myślałem, że oni nie mają już balanki.
Okej.
Dobra.
Lol. Oho, oho.
No.
Dobrze, dobrze, ciśniemy.
Oj, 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 oj.
O, biedna Freya, zaraz tutaj ją przyciągnę. Ciekawe. Co mnie good job?
Bierz, bierz, masz, masz, dobrze.
5, 4, 3, 2, 1.
Dobra, pięknie.
No chodź, chodź, chodź.
Pięknie. <coughs>
Wracam po Rage'a.
Oh yeah, oh yeah.
Spoko.
Uwielbiam Poison. Dobra, widzę, że sobie biedaczek nie daje rady.
Jezu, czemu my jesteśmy najszybciej puszującym, kurde, tym lane'em?
No bo macie ten gadaninkę ze sobą.
Bo jesteśmy zajebiści.
Bo jesteśmy zajebiści.
To pomaga i to bardzo.
O, dobra, Hades, spierdalaj.
Ostrożnie tam.
No wiem, wiem, ale Hades.
No i good job, ziomy, good job.
Nie, ale naprawdę, bardzo dobrze nam idzie. Spierdalaj.
<coughs>
Przy okazji trzeba wspomnieć, że się klan wąs powiększył.
No właśnie. O właśnie, chcieliśmy powiedzieć, że doszedł nowy, wspaniały członek do naszego ekstra klanu, Virtualish, gra aktualnie Shibalankę. Mamy, a łącznie nas jest teraz...
Tak. Kolejny kandydat do moich KS-ów.
Weź spierdalaj. <laughs> Czekaj, stój, stój, nie ruszaj się, nie ruszaj się. Dobra.
Nie chodzi o to, żeby się nie ruszać, tylko raczej...
Fuck. Dobra, naparzaj w Hadesa do... Kurwa. Dobra, zwiewaj.
Co mnie twoje good job?
Weź mi nam pomóż, synek. <clears throat>
Zjebałem, mogłem ulta użyć.
Dobra, muszę wam tam pusznąć, tak?
No tak byś się przydało. <coughs> Czekaj, bo my dedliśmy.
A to macie 200 golda, to kupcie sobie w aktywach teleport, żeby szybciej tam dojść.
Właśnie, możesz kupić Active Teleport.
200 golda chyba kosztuje, a pomaga jak cholera.
What? Ej, gdzie to jest? Ej.
No active teleport, yo. Hej, yolo push.
Okej, dobra jest. Nie, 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 możesz użyć teleporta.
No okej.
Ej. No dobra, już tak to idziesz.
Walić to.
O, chodź tu, chodź tu, lubię cię.
Pomóc? Dobra, idę.
Nie trzeba. No. Jak ja na nią wskakuję, to to jest podłe już w tym momencie, więc wiesz. Się karmię, 4-1. Pamiętam, że Kronos ma 4-0, no ale wiesz, jakiś toby game.
Dzięk.
Może się nawet uda Gold Fury zawalić.
Ale sam?
O, ona jest właśnie dobra, bo ona ma na dwójkę, czyli zadaje dema. Się leczy.
No, aha, dobra. Czekaj. Dobra, czekaj, Artemisa. Nie, nie, czekaj, pozwólmy jej wyjść, pozwólmy jej wyjść. O, ładnie, mamy plus 300 golda.
Wszystko mamy.
Pozwólmy jej wyjść. Dobra.
No, ja muszę ten jej powodować, że ona alta traci, <laughs> wiesz?
Kto? Dobra, let the heavens rage!
Freya. To jest Freya. No ja nie mogę tak, wiesz, na dwa kieruneczki sobie się wjebywać ciągle.
Kurde, ten dziczek!
No ziomix.
Dobrze.
Ziomix.
<clears throat> Dobrze, przynajmniej ten,
Przynajmniej jeden tam daje radę.
zrevenge'ował.
Ech. Czemu nasz left nic nie umie zrobić? No i spuszę.
No, bo to dobry Ares jest, proszę cię.
Rozwalą.
Bo to jest dobry Ares.
Ja to, no aha, bo on tu ma ciągle dwóch.
Dobra, co tu mogę bujnąć? Nic nie mogę bujnąć. Dupa, jestem biedny.
No dobra, panowie.
O, Freya Geja.
Ile to ma staków? A, 50.
Mhm. A dobrze, teraz Virtuali. Nie kupuj Rage'a, tylko Melis, te drugie. Jakbyś miał.
Wiem, wiem.
<clears throat>
Czwarta, bo ta jest słaba.
Kurwa.
Dobra, nice.
Ona jest głupia chyba. Dobrze.
Ha!
A to lepiej dla nas.
Ale ona głupia, on, słuchaj, ta Artemisa w ogóle zaczęła kicać i biegać, jak on odpalił ulta. To takie w ogóle what the fuck.
Aha, no to dobra robota.
Idzie.
Idzie do was, idzie do was, idzie do was.
Czekaj, ra, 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 uwaga. Uła.
Ja też idę do was. Bez paniki. Jest tam.
Dobra, cofamy się, cofamy.
Gotowi bądźcie, ja tutaj zaraz ten... Chcę tylko ten, nastawiać jajek. Stawiać jajek.
Jak to brzmi, co nie? Bieda. O, idziemy, idziemy. Dobra, może złapać?
Nie, bo za długa jest ta animacja. O, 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 nice, nice. Loks. Cofaj, cofaj.
Nie, żeby się tamten team ruszył. Znaczy, nie ten team, no tak. Właściwie to klan jest.
Dobra, ja idę na mida.
Aha, tam ich jest trzech.
Żegnam się z wami.
Ej, ale tam jest trzech ich aż.
No to musicie sobie dać radę, ja muszę też bronić, ja muszę bronić szybki.
Uuu, oczywiście damy sobie radę jak tank, kurna nam. Dobra, nie, nie, nie.
Dawaj, wracaj.
Hahaha, moje. No i 6-1. Shibalankę 0-6, nice.
Ten drugi w sensie. Bo nasz ma ile? Nasz ma 4-1 i to całkiem zajebiście.
Nie no, Plox!
Co Plox?
Plox!
Co Plox?
Ta Freya, ona nic nie umie zrobić. Oj no, Plox.
Tak. Dobra, dajesz, dajesz, zabiera, zabiera.
Kupować teraz Deathbringera?
Mógłbyś.
Łuki.
A ile masz pieniążków?
Już kupiłem Deathbringera.
Ale ile pieniążków?
Dobra, padłem, ale uczciwie.
Miałem 800.
Aha, dobra. Bo pamiętaj, jak ci zawsze zostanie 200 złota, to kup sobie teleport taki na żółto, nie za 3, tylko ten na żółto.
Warto używać.
I możesz się od razu teleportować do naszej tej pierwszej wieży tutaj. Znaczy no pierwszej, no najbardziej wysuniętej.
Szkoda kasy.
Czasami to się przydaje, jak rozwalają wieżę.
Nie czasami, tylko się zawsze przydaje, jak wam mają wieżę pusznąć.
Tu są jajka.
Muszę nazbierać trochę staków.
Czekaj, tutaj nikogo nie ma.
Ale pięknie, pięknie Shibalankę fiduje.
Są, jednak są. Kurwa mać.
M2 może być jeszcze.
Jaki zasięgowy ten kurde jest ta hel, kurde, ja nie mogę.
Nie, ja nie mogę, tylko dobry.
No.
Chodź tu, Merkury.
<sniffs> Jeszcze jedziesz ich. Dobra. <sniffs> Lubię wpadać w te pułapki. The fuck.
No i nice. Nie będę mu tam KS-ował, niech ma killa sobie Merkury. Łaskawie mu oddaję, wiecie. <laughs>
Boże. Tym razem nie ma KS-a, tym razem idziesz na teamwork.
Tym razem.
Tym razem.
Powtarzam, tym razem. Taki zbieramy, ale ten herb super jest OP.
No nie, naprawdę, dobra, cofaj się, cofaj się, bo ich i tam trzech już jest.
Ostrożnie, bo będzie kosa w żebro.
Fuck. O nie, dobra, chyba dedasz.
Cholera, cholera, wyczyścili sobie tutaj. Pięknie, no tego tylko brakuje. Rozumiem, ja mam tam pchać na prawo, tak? Uważaj, panie Toby Gaming.
Czekaj, czekaj, cofnij się, cofnij się, ja zaraz uleczę za 3 sekundy. Za jedna, za 0. Dobra, trochę jest.
Okej, jak on myślał, że ja tam pójdę, no to się mu coś popieprzyło.
Co mnie smyrasz, kurde, klocku góry.
Dobra, jest.
Uwaga, Freya! Fuck, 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 fuck.
Dalibyście się? Nie, nie przydadzą się.
Czekaj, czekaj. Dobra, idź w tamtą stronę, idź w tamtą stronę, w drugą, może otoczymy ją.
O halo!
Co halo?
Wszyscy tu są! Nie chcę staków tracić, chodźcie na mida.
Fuck, fuck. Ja?
Wszyscy.
Nie.
Tak byłoby najlepiej. Dobra, teleport. Trudno, niech stracę.
Tak, tak.
O, dobra, wszyscy są prawie na prawo.
Dobra, idę po Gold Fury.
Czekaj, bo tam się balankę chce mnie zgwałcić.
Oho, oho.
Oho, dobra, idę.
Oho.
Idę. Gdzie oni są?
Oho, zajebali.
Nie.
No kurwik, dziczek jebany z dupy.
Ja pierdolę.
Dobra, czekaj.
Chodź do nas, chodź do nas, ej! Kurwa. Mać.
Ja muszę nawalać.
Kurwa, nie zauważyłem, że to wy.
Kurwiks. A tego tylko brakuje, no.
No nie!
No nie ma, nie ma, nie ma.
Jezu, kurwa.
No kurwa, mać!
Pierdolony Hades.
Przydatne jest. Zajebali to Gold Fury?
Zajebali chyba. Chyba że tam
To przydatnie, przydatnie wszyscy.
Oj, oj, oj. Jakim cudem uciekłeś? Dobra, biegaj, biegaj, biegaj.
Ultem.
Trójką ucieknij. Trójką może ucieknij. Do przodu idź trójką.
Nie żebym ja mówił, że ja teraz trochę wkurzony jestem.
No ja się nie dziwię, panie.
Nie, bo ja muszę Hercyka, ja muszę teraz znowu iść w dżungla ostrego, żeby nazbierać z powrotem.
Czekaj, 5, 10, czekaj na mnie 8 sekund, zaraz przejdę. Albo możesz iść, dobra. A, to ja sobie teleporta kupię od razu. A poza tym to nie jest w
Tak, zajebujcie mi dżungla, to potem ja nie mam co robić. Kurwi, co oni robią?
Ej, Madner, ty oszukałeś nas, bo ten teleport jest w konsumablach.
Co oni robią? No, mówię, że w konsumablach, a co?
Powiedziałeś w aktywach.
Możesz proszę cofnąć się tutaj na nagranie i zobaczyć, że w konsumablach mówię.
Dobra, zobaczę, bo tak mi się wydaje, że trochę to było, trochę powiedziałeś tego, aktywy.
Dobra, idziemy.
Czekaj. Tu jest? Nie, myślałem, dobra.
No jest za głupia, żeby to zrozumieć.
Dobra, macie ją, macie ją. Ciota. Sorry. <laughs> Dobra.
No tak, sorry. Ci kurwa dam.
Co kurwa dał? Ej, czekaj, masz heala.
Na cholerę mi to! Ja muszę teraz nazbierać tych staków ziom. To na pewno nie jest łatwe, jeżeli mi tam poszli zajebać dżunglę. Macie tu bufa.
Idę. Fuck.
Biedny Ra, tylko tam kurczę Hades daje radę.
Co, szkoda ci przeciwnika, proszę cię.
Biedny, bo w dupę ma ostro.
Oj tam.
Ta Freya, która musi za każdym razem uciekać tym altem ode mnie, bo Poison zadaje taki dem. No zajebuj mi dalej, no ty
Pff, okej.
No kurwa, no.
Dobra, GG panowie.
Serio? A ja zacząłem się rozkręcać.
Nie gadaj.
Tak fajnie było.
Lol, ale dobrze, wygraliśmy conquesta. Teraz powinieneś dosyć dużo dostać i worshipersów, i go, i tego, i favora. Ile dostałeś?
153 favora.
To nieźle.
I mam level up chyba. Nie.
O, to... Nie, jeszcze brakuje pewnie troszkę.
Nie, coś mi się pokazało, że mam wyżej, ale nie zauważyłem, co to.
Pewnie, że first win of a day, znaczy, że wygrałeś pierwszy mecz i dostałeś właśnie tego. Premade bro. Ale pocisnął, o Boże.
Możliwe.
They need to seriously fix their znaczy.
No bo on się dziwił, że tutaj 20 26 mastery jest ziomek. Dawaj szybko.
Dobra, czekajcie, to więc to był pierwszy odcinek ze Smite'a, a więc trzymajcie się, na razie, cześć.